Adam Mickiewicz, świtezianka. Jakiś to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. Brzegami sinej świtezi wody idą przy świetle księżyca. Ona mu z kosza daje maliny, a on jej kwiatki do dowianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny. Pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze Pod tym się widzą odrzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym Boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przyszła? Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła? Nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, Jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, zżółkniały liścia i dźczysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać Twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora? Zawszeż po kniejach jak sarna płocha, jak upiór, błądzisz w noc ciemno? Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się o luba ze mną. Chateczka moja stąd niedaleka pośrodku gęstej leszczyny. Jest tam dostatkiem owoców, mleka jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój odpowie, hardy młokosie pomnę, co ojciec rzekł stary. Słowicze wdzięki w mężczyzny głosie, a w sercu li się zamiary. Więcej się waszej obłudy boję niż w zmienne ufam zapały. Możebym prośby przyjęła twoje, ale czy będziesz mnie stały? Chłopiec przyklęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielne, wzywał potęgi. Kloł się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi. Dochowaj, strzelcze, to moja rada, bo kto przysięgę naruszy, ach, biada jemu, za życia biada i biada jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka na zwykłe uchodzi błonie. Próżno się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został. Dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się grząska. Cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok niesie, błędnymi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. O niesłychane zjawiska! Ponad srebrzystej świtezi błonie Dziewicza piękność wytryska. Jej twarz jak gruży bladej zawoje, Skropione jutrzenki łezką. Jak mgła lekka, tak lekkie stroje obwiały postać niebieską. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, zanucić czule dziewice. Po co wokoło świteziu wody błądzisz przy świetle księżyca? Po co żałujesz dzikiej wiecznicy, która cię zwabia w teknieje, zawraca głowę. Rzuca w tęsknicy, i może jeszcze się śmieje. Daj się namówić czułym wyrazem, Porzuć wzdychania i żale. Do mnie tu, do mnie, Tu będziemy razem powodnym wodnym pląsać krysztale. Czy zechcesz, niby jaskółka chybka, Oblicze tylko wód muskać? Czy zdrów jak rybka, wesół jak rybka, Cały dzień ze mną się pluskać, a na noc w łożu srebrnej topieli. Pod namiotami zwierciadeł, na miękkiej wodnych didijek bieli, wśród boskich usnąć widziadeł. Wtem zasłon błysną piersi będzie, strzelec w ziemię patrzy skromnie. Dziewica w lekkim zbliża się pędzie I do mnie woła, pójdź do mnie. I na wiatr lotny rzuciwszy stopy, Jak tęcza śmiga w krąg wielki, To znowu siekąc wodne zatopy, Srebrnemi pryska kropelki. Podbiega strzelec i staje w biegu, I chciałby skoczyć, i nie chce. Wtem modra fala Placnąwszy z brzegu, zleka mu w stopy za załechce. I tak go łechce, i tak go znęca. Tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie. Przysięgą pogardził świętą. Na zgubę oślep bierzy w głębinie. Nową zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze. Niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych odbieg wybrzeży na średnim igra jeziorze. Już dłoń śnieżną swej ciśnie dłoń, w pięknych licach topi oczy. Ustami usta różane goń, i skoczne okręgi toczy. Tem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją w łudzącym krył blasku. Poznaje strzelec dziewczynę z bliska ach, to dziewczyna spod lasku! A gdzie przysięga? Gdzie moja rada? Wszak kto przysięgę naruszy, ach biada jemu, za życia biada. I biada jego złej duszy. Nie Tobie igrać przez srebrne tonie lub nurkiem pluskać w głąb jasną. Surowa ziemia ciało pochłonie, oczy Twe żwirem zagasną. A dusza przy tym świadomym drzewie niech lat doczeka tysiąca. Wiecznie piekielne cierpiąc za żywie, nie ma czym. Zgasić gorąca. Słyszy to strzelec, błędny krok niesie. Błędnymi rzuca oczyma, a wicher szumi po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się wzdyma i wre aż dotna. Kręconym nurtem pochwyca, roztwiera paszczę otchłań podwodna ginie z młodzieńcem dziewica. Woda się dotąd burzy i pień. Dotąd przy świetle księżyca snuje się para znikomych cień. Jest to z młodzieńcem dziewica. Ona po srebrnym pląsa jeziorze. On pod tym jęczym odrzewiem. Któż jest młodzieniec? Strzelcem był w Boże. A kto dziewczyna? Ja nie wiem.